Nie ma.
No właśnie, na koniec chciałem zapytać o ten fragment Europy, w którym my, Polacy, żyjemy, bo jako żywo to wszystko, o czym tu dzisiaj rozprawiamy, jest w szczególności niebezpieczne dla Polski, która jest o wiele bardziej wyeksponowana, czy to na zagrożenie rosyjskie, niż Niemcy czy Francja, nie wspominając o państwach typu Hiszpania czy Włochy. Jak również jest o wiele bardziej poprzez to zależna od pomocy sojuszniczej, w szczególności amerykańskiej. Wszystko to zagrożenia eskalują, bezpieczniki trzeszczą w szwach, a my się, wydaje mi się, budzimy w dalece niewystarczającym tempie, no ale mamy pewien stan gry w polskiej polityce taki, jaki mamy. Straconego czasu już nie nadrobimy. Co Polska może zrobić w tej sytuacji? Politycznie konkretnie.
Znaczy, Polska w tym śnie europejskim na dodatek zachowuje się jak chory z udarem, który nie kontroluje ruchów lewej i prawej ręki. I znaczy warunek pierwszy i podstawowy to jest elementarna harmonizacja polskiej polityki zagranicznej.